Widzowie, tutaj Diament. Dzisiaj będziemy grać jak zawsze w Brawl Stars. Musimy wbić 1000, więc dalej trenujemy do tego. No i sobie włączymy Brawl Stars. Gdzie to? O, gdzie to jest? O, to jest. No. Jak już mówiłem, mamy, znaczy jeszcze wam tego nie mówiłem, ale ze Stitchką mamy
Showtime.
swój wspólny kanał. Szkurde. No i tak musiałem dla niego nagrywać, no bo poza wspólnego niego nie nagrywałem. No miałem takie szkodę. Kiedy to się nie będzie przekręcać? Dobra. Kogo sobie bierzemy? To jest moje nowe konto, jakbyście pytali, czemu mam takie słabe konto. To jest moje nowe konto. Ciebie muszę nadrobić. Więc Edgar Sams.
You can't make me!
Gdzie to jest? Jeden, jeden. Dobra, to musimy iść sami. Musimy zagrać dwa mecze dzisiaj, bo nie, ja zwariuję, jak nie pograjemy. Nie pogramy. Co ja mówię? Nie pogramy. Trzeba
Boring!
Konto wszystko. Ale nie. Przecież ja chcę pokonać, jestem lata. Woda. Po co ja mam to ulta? Ulta. Pa. To weźmiemy to. Nie, nie, nie. Co? Tak mało. Nie pytajcie, czemu marnuję ulta. Nie pytajcie.
Ew!
Nie wiem, jakby pokonuję ich w sekundę. Bućku Tiwas. Nie zabiliśmy.
Wow.
Co on tu robi? Dopiero to się zaczęło i tak już wygrałem.
CEO of Brawl Stars.
No, nagle teraz. Szkoda, że... A nie, jest nowy.
Back on the grind.
Gdzie to?
A przed chwilą on był. Nic. Nie mam ulepszonych postaci. Dlaczego? No bo to jest nowe konto. I to bardzo lubię grać. Ale jeszcze nie grałem. Czemu? Ja to miałem. Na tym koncie. Chyba. Nie, nie miałem. Nie, nie, nie. Ta panda była. Nie, to była panda? Nie wiem, czy to była panda, czy nie panda. Filmik. Musimy, już mówiłem, musimy w 4000 wbić, no bo tak po pojedynczym to chyba nie będziemy. No. Proszę o subskrypcję. No bo ja tu nie zbieram. No. To są jakieś pieniążki. Ja bardziej wolę was. Subskrybujcie, proszę. Kanał Diament, jak ktoś jest nowy, to oczywiście jak ktoś nie widział moich dwóch filmów, no to no jak? Dobra, weźmiemy rzucikowskie. Co on? Dobra.
Showtime.
Ogólnie napiszcie mi w komentarzach. O, już sam nie wiem, bo zgłupiałem.
Showtime.
Kurde! Krótki. Przyciszę to sobie. O, teraz. Czekajcie chwilkę. O, teraz. Nie tyle miałem. Okej. Jakby jestem przyzwyczajony do tego głośnego. Wtedy źle gram. Co jest? Co było? No, to co? Nie, nie fair, no. Nie fair. Normalnie.
Widzowie, no, dajcie suba, bo nie widzę, jakby ktoś dał suba. Nie widzę. No gdzie oni są? Ja nie wiem, czego nie widzicie. No. Na moim kanale będziemy też nagrywać z Stitchą. Jak wbijemy chociaż dwa subskrypcje. Wiesz, dwa subskrypcje. Subskrypcje. Jeden subskrybowy. Ja skrypcję. Drugi skrypcję. No bo tam to jest tam. Czego nie, nie, jednak to. Którą dzisiaj rangę wbijemy? Co to jest? Właśnie nie wiem. To jest jakiś karnet tym, czymś. Chcę sobie to kupić, ale nie wiem, gdzie to właśnie kupić. Chyba że. No to już na drugim filmie. Rozwija się ten kanał trochę. Z Tostem dzisiaj nie chcieliśmy, nie chciałem nagrywać. No bo nie mieliśmy co robić. Gram. Nie, jak piłka, no to. No, musiała być piłka. Jestem bardzo słaby. Możemy na Roblox coś nagrać ze Stitchą, no bo ze Stitchką gram w Roblox. Drugi film będzie fajny, bo będzie Roblox. Taki. Co jest? Jak ja to odmówiłem? Mówili, że tu gdzieś jest krzyżyk. Ej! Chyba widziałem tam, gdzie jest krzyżyk. No nie ma tu krzyżyka. No i najlepsza postać. Czy nie najlepsza postać, ale. Naj, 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 naj.
Napiszcie w komentarzach, czy wolicie Szelkę, czy wolicie Kita. Bo ja bardziej chyba wolę Szelkę. O, jeszcze El Primo. El Primo. Czy El Primo. Jutro przyjeżdża taki kolega z Anglii, więc jutro nie będę nagrywał. Jedynie co wtedy mogę nagrać, no to w tamten piątek.
El Primo!
Więc nie będę już zmieniać tematu. I ból, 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 ból. Ból, ból. Kurde, ból, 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 ból. Widzowie, dzisiaj mamy zabić Tarę. Łatwiutkie jak nic. Jak bułka z masłem. Nie, bo zawsze idą tam, żeby ktoś na nich skoczył. Dlatego są takie jednonogie. Takie fajne. Fajne. Czyli fajne. Chodź tu. Nie, nie mogę.
I'm so gonna win everything.
Są dwie? Dwie? Skóra, są dwie. To były dwie chyba. Tak. Tak jak ja. Kiedy? Co?
Let's go!
Jakie ja mam miejsce na tym? Ja nie mam rangi? Na Szelce? No, już się myślę, że mam 22. Nieźle.
I'm only here for the trophies.
Dzisiaj ją
I'm so gonna win everything.
Ona była chyba z 900, 300, nie, 930. Jest! Wreszcie. To akurat lubię. Ja czasami tylko to gram, dlatego jestem taki słaby w tego Brawla. Nigdy nie będę najlepszy. Kiedyś, jak jeszcze nie miałem kanału, to kurde, grałem jak nie powiem kto. To jest taka Skibidi Sigma. <clears throat> Więc nie polecam za długo grać w Brawl Starsa, bo potem go nie polubicie. Ja już tak trochę nie lubię Brawl Starsa, ale coś mi wczoraj było, muszę pograć w Brawl Stars. I potem coś nagrać. Co jest? Kurde. Ale zrobił rekord. Taką prostą, miał ulta. No, że musiałem. Czy ja musiałem? Nie musiałem. Gdzie? Ja!
No jak? O, piłka to oczywiście może, ale my to nie możemy. Przecież piłka to najlepsze, co może być. Jak? Nie, przegramy to.
For fame and for glory!
Przez kreskę to przegramy. Przegramy. Ja nie wiem. Chociaż włączamy, widzowie, więc fajnie, fajnie się z wami grało.